Kolejne pola ukraińskie,
Ruskie.
właściwie ruskie. Zjechaliśmy parę kilometrów od drogi w pola, totalne zadupie. No i tutaj rozbijamy się. Marek się smaruje ofem.
A pan Marek pierwszą glebę dzisiaj zaliczył. <laughs>
Sponiewierało mnie na małym dołku. Czekaj, taka, nie po kamerze, kurde.
Nie, nie.
Shit. Rozpalam ognisko. Mamy drobny problem, bo nie mamy... Czego nie mamy? Nie mamy yy, z papierka. O, papier toaletowy mamy. Ofa, ofem dasz? Marek eksperymentuje z ofem. <laughs> Już będzie po ofie. Dmuchaj, dmuchaj, bo będzie już. No i trzeba sobie w życiu radzić, powiedział gazda, zawiązując buta dżownicą. No i zachodzi słoneczko. Przed chwileczką przyjechał tutaj taki facet Nissanem, z lewej strony miał kierownicę, bo nas zobaczył z drogi, niestety widać nas z drogi, po raz pierwszy. No i pyta się, kto my? No to mówimy, że Paliaki. No to mówi, a, a ja się go pytam, a kto wy? A on mówi, Rusłan. Ej, nie, no to <laughs> Marek dodaje, że ruska mafia.
Ruska mafia.
Nie wiadomo, jaka to była mafia. W każdym razie facet powiedział, że jest właścicielem tych pięćdziesięciu tysięcy hektarów.
Może japońska, bo samochód z Japonii.
No i, i powiedział, że możemy sobie tutaj kampingować. Co?
Tylko żeby drzewo z drogi zabrać.
Tylko żeby później to ognisko z drogi przenieść, co też niniejszym uczynimy. Ja uważam, że oni może przyjadą o drugiej w nocy i nam łby obetną i pieniądze wezmą.
A u nas dźwięków nie.
A jak nie?
Ja nie maj.
No to tak mówisz, ale jak ci wiertarkę przyłoży do głowy, to się przyznasz, gdzie je schowałeś i, i, i no problem. No i spotkaliśmy kolegów z, z Ukrainy. Jadą z, dziew- z dziewczynami na motorach.
I, no скажите, скажите, ребята, куда идете?
Мы идем с Украины, с Донецка на Алтай.
Вы
Это где-то примерно четыре с половиной тысячи километров.
Пизду, го, го.
четыре с половиной.
Да. У нас маршрут где-то пять с половиной дней получается.
Пять с половиной, пятьсот, пятьсот пятьдесят дней.
Ну, пять, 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 да, пять ночевок
Ну, пять, да, пять ночевок, да.
А по палатки или гостиницы?
получается. Ну, мотель.
Мотель.
Мотел.
Мотель.
Да, под дорогой там.
А сколько стоит мотел?
А, ну, эту ночь мы ночевали где-то сто десять долларов номер.
Президентском.
Но это был, да, в ночь.
сто десять долларов?
Но это был такой шикарный номер.
Один раз, но это было
Вся бригада, вся,
А, а так вообще,
сауна.
все были.
а так вообще,
Все в одном номере, все.
сто десять долларов.
да. А так где-то примерно, ну, двадцать-тридцать долларов, наверное, ночь. Где-то получается, да?
На ночь, да.
А вы где
Ну да.
Где-то получается так.
ночуете?
Палатка.
Палатке?
Палатки?
Да.
Круто.
Pierwsze problemy. Markowi się zepsuł. Śrubka się urwała, ale to nie był duży problem.
Nie.
Jest ruskich raz, dwa, trzy, cztery, pięciu mechaników i w dziesięć sekund naprawili. Wszystko jest gotowe.
У нас лучше нет ничего.
Cholera. Jesteśmy na granicy Azji i Europy. Tu Azja, tu Europa. Tyłki bolą, deszcz pada. No jak tutaj, Marku, komentarz?
Góry, zimno,
Jaki zimno, mgła, deszcz.
deszcz pada,
Totalna.
nie chce się jechać.
Wystarczy, chwaty na dzisiaj.
Dojechaliśmy do Azji.
<laughs>
Jak widać na załączonym obrazku.
No co powiesz? Ty potrzymaj. Ja coś powiem. To nie ruszaj, nie ruszaj nic. Delikatnie. No, pogoda fatalna, pada deszcz. Nie chce się jechać, tyłki bolą, ale to już było mówione. No i co? Jedziemy czy idziemy spać?
Jedziemy dalej.
Leje nieprawdopodobnie. W takiej restauracji żeśmy stanęli, bo tak pada deszcz, że dwa centymetry nie widać. Nie da się jechać. Totalne urwanie chmur. Będziemy spali w białej pościeli. Marek się wystraszył deszczu. Ja też miałem lekkiego cykora, ponieważ lało strasznie. No i taka kabinka, dwa łóżka. czterysta rubli płacimy za ten hotel od osoby, czyli to jest Idź tam po tych pokojach, przejdź się. Zobacz, jak to, jak to wygląda. No tu jest obok taki sam pokój. Trzy łóżka. No i nie ma co tutaj taki, taki ten, nie ma co więcej kręcić. No tu jest, a tu jest takie jeszcze jedno małżeńskie łoże. Tu jest małżeńskie łoże, o Boże. Wiesz.
Dobrze, że nam tego nie dali.
No dobrze. No i... Ale deszcz przestał padać, słonko wyszło, ale jest ziemia strasznie mokra. Póki co tylko my jesteśmy sami tutaj. No i ten, ten gówna zawiąż, pozbierał te gówna i pojechał. Ochrona. No i jesteśmy w Kurgan. Na drugim ko ko kolcu, na drugim takim yy, Kirgan, jak to się nazywa?
Kirgan. Kirgan.
Na takim drugim, jak to się nazywa?
Rondo.
Rondę, na rondzie. Trzymaj to. Na drugim rondzie mamy skręcić na lewo. Gorąco jak cholera. Trzeba by te portki ściągnąć, bo się zapociłem trochę. Słabe strony jazdy na motocyklu. Pada deszcz jak jasna cholera. I parę godzin dopiero deszczu. Się wpadł deszcz. Taka błoto. Zakręt widać. Cały. Ja tu jestem w tych butach, osłaniaczach na buty, portki gumowe, gumowa kurtka. Ale strasznie się nieprzyjemnie jedzie. No i błyskawice i tam mam jakiś kryzys, Marek, zobacz. To idzie sakramencki deszcz. Marek mówił, że jak banki są, to to takie, to, to, to będzie padało, ale a jak, a jak powstają takie grzybki, to o czym to świadczy?
Długo. To już nie wiem.
No trzeba znać te ruskie owady.
No jak jest, padało całą noc, rano było dwie godziny luzu. Pakowaliśmy się. Tam padało.
Nie, czy padało całą noc, no rano padało.
Pakowaliśmy się.
No i chciałbyś taką, taką brudną wodą dostać w pysk.
No i żeśmy zaczęli jechać, znowu zaczęło padać, przestało, wys wyschłem, czy wyschnąłem. No i teraz znowu zaczęło padać, także w sumie praktycznie od rana pada.
Dzień dobry, tu wasz ulubieniec po raz kolejny. Jest trzeciego lipca dwa tysiące ósmego roku. Jesteśmy w jakiejś miejscowości. Nie pamiętam jak się, nie wiem jak się nazywa. Как это nazywa? Как это город называется? Daj teraz znanie.
Tukali, Tukali, no.
Tukalińska.
Tukali. Что? Nie, nie нужно, dla niego. Chcesz chleba? Chleba chcesz?
Nie.
No i proszę was, sto czterdzieści kilometrów do Omska. I nieprawdopodobna burza. No, czarne niebo i, i ten, przerażające. I zatrzymaliśmy się w takim hotelu również przerażającym. Prawda czasu, prawda ekranu. Błoto do kolan. Nie można wejść nigdzie. A te ruskie biegają w sandałach po tym błocie, po tej wodzie. Podziwiam, jaki to naród. Nie do, nie do zniszczenia. No, my ludzie kulturalni, ja się czuję przerażony. Yy, najgorsze to, że Marek będzie chrapał, ale wyczułem, sam się przyznał bez bicia, że ma te zatyczki do uszu. To chce za nie niebotyczne pieniądze, ale trudno. Yy, wyżebram od niego te pieniądze, coś mu tam obiecam. W każdym razie Marek jest głodny. Ja nie, nie będę już jadł teraz. No i właściwie wieczorem dopiero zaczęły się takie perturbacje z tą pogodą. No nie wyobrażam sobie rozbić się w błotach w lesie przy totalnym deszczu. Chociaż tutaj też nigdzie nie można się rozbić w okolicy, bo błoto jest nieprawdopodobne. Te ruskie strasznie lubią błota. Zapraszano. Proszę was, wymiękliśmy i jesteśmy w takim hotelu. Za, y, płacimy po dwadzieścia, y, dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt rubli. Marek śpi tu, ja śpię tu, a tutaj śpi grzyb. Trochę źle słyszę, ale okno otworzymy, bo żeby nas słońce obudziło.
No po co? Przecież tak się nie otwiera. Telefon boi się obudzi.
Nie wiem, co mówię, nie wiem, co słyszę, bo mam włożone do ucha takie zatyczki, ponieważ Marek chrapie i ja nie mogę spać. No i drugi raz śpimy w hotelu, dwa razy tańszy niby od tamtego. Marek zrobił pranie. No wod Rosja. Dostaliśmy po jakichś takich przykrywkach, obleczki niby. No cóż, kończę, ponieważ sam siebie nie słyszę. Dobranoc. No i proszę was, jesteśmy w Omsku, ale szczerze powiedziawszy mam kryzys tożsamości. Dostaliśmy w cztery litery równo. Od trzech dni pada deszcz.
Panie Marku, jak tam? U mnie mokrutko, a u was?
Bardzo dobrze, bardzo mokro.
Bardzo mokro, bardzo dobrze. Także jesteśmy w Omsku. Paskudny napis, ale też właściwie za krzakami, także ledwo co go zauważyliśmy. Łby zarośnięte, ale mordki ogolone. I kąpaliśmy się ostatnio przez parę dni pod rząd. Proszę was, trzy dni pada deszcz. Dzisiaj jest dwudziestego dzisiaj jest trzeciego lipca bodajże. Albo czwarty, czwarty. W każdym razie teraz przestało padać, ale jesteśmy cały mokrzy, a jeszcze do Nowosybirska prawie sześćset kilometrów. No nie zalecimy tam dzisiaj, ale najważniejsze, że deszcz się uspokoił, ale jest mocny wiatr. Także te ujemne strony podróży motocyklami właśnie teraz wychodzą. A miejsce do spania jest tutaj błądziwe. Gdzie nie spojrzysz, to rozległe łąki, pola, które są niczyją własnością i na dobrą sprawę wszędzie się można rozbijać i nikt ci słowa nie powie. Jesteśmy zmarznięci, mokrzy, ale najedzeni. Teraz jedliśmy ja jak zwykle zupę zwaną solanka i jakiegoś kotlecika z frytkami. Pan Marek podobnie, właściwie zjadł dwie takie porcje, bo jedna mu była mało. W sklepie jesteśmy i taka wiera ładniutka.